Wesołych świąt! Życzy zerówka z Chicago z panią Renatą Obacz.
Wesołych świąt życzy klasa pierwsza A z Chicago z panią Anią i szczęśliwego nowego roku.
W zastępstwie dzisiaj pani Małgosia Kubasik. Pomachajcie swoim rodzicom.
W ten magiczny, świąteczny czas niech będzie radosny każdy z Was.
Kolorowej choinki, kolęd, śpiewania i przy wigilijnym stole biesiadowania, bogatego Mikołaja, złotej gwiazdki z nieba i tego wszystkiego, czego wam trzeba.
Dużo zdrowia i radości w twoim życiu niech zagości. I prezenty, i śnieg biały, by te święta urok miały. Samych wzruszeń przy choince życzę mamie, tacie i całej rodzince.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
Życzy klasa. Która klasa? Do której klasy chodzicie?
Druga.
Z Chicago, z panią Agnieszką Oborka i z panią Małgorzatą Kubasik.
Dokąd biegniesz,
zimo biała?
Do każdego
Mikołaja.
Do tych
zwykłych i tych świętych, wszystkim dzisiaj dam prezenty.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzą uczniowie z klasy trzeciej z Chicago.
Z panią Marysią Jarończyk.
Śpiewamy. Mikołaj, Mikołaj jedzie samochodem, bo gdzieś zgubił saneczki w tę mroźną pogodę.
Hu, hu, ha, la, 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 co to za Mikołaj? Hu, hu, ha, la, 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 co to za Mikołaj?
Dzisiaj o zmierzchu wszystkie dzieci, jak małe ptaki z gniazd, patrzą na niebo, czy już świeci najpierwsza z wszystkich gwiazd.
O zimne szyby płaszczą noski w okienka miast i wsi. Czy już splunęła z ręki boskiej, czy już nad nami tli?
Różowe niebo pociemniało i cień błękitny legł na ziemię białą, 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 na nieskalany śnieg.
Stała pod śniegiem Panna Zielona, nikt prócz zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła do nas pachnące, gościu, prosimy, wejdź. Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas. Jak długo zechcesz z nami pozostać, niech pachnie tobą domowy kąt. Wieszając jabłka na twych gałązkach, życzymy wszystkim wesołych świąt. Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas. Choinko piękna jak las, choinko, zostań wśród nas.
Anioły mogą zejść do ludzi, przebiec calutki świat. Śnieg taki czysty, że nie ubrudzi białych anielskich szat.
Białe opłatki, białe stoły, świeży choinek las. Doprawdy mogą dziś anioły zagościć pośród nas.
Tylko ta gwiazda niech zaświeci nad ciszą białych dróg i zawiadomi wszystkie dzieci, że się narodził Bóg.
Czekając, kiedy wzejdzie wigilijna gwiazda, do wpół zmarzniętego okna przywarł mały chłopiec. Patrzył, zimowe ptaki wracały do gniazda, jakby tego wieczoru też świętować chciały.
Niegdyś gwiazda z Betlejem mędrców prowadziła, dziś znak daje, by zasiąść do świętej wieczerzy, by wielopłatka ludzkie waśnie pogodziła, a w sercu znów zamieszkał ten, co w żłobie leży.
Chwila jedna, przy tobie nikną odległości. Co szary zmienia się w odświętny, tajemniczy. Daj nam więcej dni takich spragnionych miłości. Niech świat przy żłóbku twoim odmieni oblicze.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzy klasa czwarta z Chicago z panią Alą.
Pani rodzice, wigilijny nadszedł czas, całujemy mocno was. Chcemy złożyć wam życzenia w dniu Bożego Narodzenia. Niechaj gwiazdka betlejemska, która świeci wam od zmroku, zaprowadzi was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku. Prawdziwie radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz uśmiechu i życzliwości na każdy dzień nowego roku. Życzą uczniowie klasy piątej z wychowawcą
panią Agnieszką Pisarek.
W zastępstwie dzisiaj pani Ewa Stankiewicz.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia
serdecznie życzymy zdrowia, spełnienia wszystkich marzeń
i wielu sukcesów w nadchodzącym nowym roku. Życzą uczniowie klasy siódmej z Chicago z wychowawcą panią Ulą.
Jak obyczaj stary głosi,
według ojców naszych wiary, pragniemy złożyć wam życzenia
w dniu nadchodzącego Bożego Narodzenia.
Niech ta gwiazda betlejemska,
która świeci nam od zmroku, doprowadzi was szczęśliwie
do spotkania w nowym roku.
Dyrekcji, zarządowi, nauczycielom, rodzicom, kolegom, koleżankom.
Życzy klasa szósta z wychowawczynią
panią Marią Nimasik.
Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne pamiąteczko, li, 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 laj, moje dzieciąteczko, li, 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 laj, śliczne pamiąteczko.
Do siego roku 2021. Życzymy wszystkim wesołych świąt.
Niech święta Bożego Narodzenia
upłyną w miłości i radości.
Wśród dźwięk kolęd,
śmiechu domowników
i zapachu świerkowych gałązek.
Życzy klasa ósma w Chicago z panią Martą.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając cudnie Dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Wesołych Świąt Bożego Narodzenia
i szczęśliwego Nowego Roku
życzy klasa pierwsza liceum Chicago.
Z panią Agatą Mścisz.
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, coby się wōm darzyło, mnożyło, cobyście byli zdrowi i weseli, jako w niebie janieli. Tak.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad Dzieciątka snem, nad Dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni. Gdzie się spełnił cud? Gdzie się spełnił cud? Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, Odkupienie
Wesołych świąt życzy klasa maturalna z Chicago z panem Sławkiem.